Siema widzowie, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia T V. Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii od Lamera do Truckera w grze Euro Truck Simulator dwa. No i co, lecimy sobie kolejne zleconko, nie? Zobaczmy, co my tu mamy. Zobaczmy, co my tu mamy. Może będzie coś, coś droższego. Tylko że to mega transporty, kurczę, zaraz jak coś więcej. A weźmy yy, cena według dystansu. To by było od najdroższych. Nie, to jest chyba od najtańszych. Strzałkę w dół weźmy. Teraz. Za dziesięć tysięcy, ale też mega transport. A dystans jaki? Gdzieś tu jest napisane? No szału w tych zleceniach to tu nie ma, ja widzę. W tych takich normalnych. Wszystko za pięć tysięcy. Hmm. A co tu trzeba zawieźć? Podwozie wozidła. A spróbujemy, dawno w sumie nie było. Najwyżej będzie na więcej odcinków podzielone. O, już jedziemy. Czemu płot jest tu obalony? Jak żeś ta jeździli? A, takie coś. Mhm. To jest od tej mega wielkiej ciężarówki chyba. Co w kopalniach mają w Deutschlandach. Okej, ale jedźmy już, bo nawet dźwięków nie zrobiliście w tych filmikach. Mogli zrobić coś, nie? Mogę jechać już? Już, o, mogę. O, tu są instrukcje, to ciul z nimi. Jedziemy. trzysta siedemdziesiąt kilometrów. O, to na jednym odcinku to ja na pewno tego nie zawiozę. Nie ma takiej opcji. W dodatku, że tylko sześćdziesiąt na godzinę możemy jechać z tym klocem. W ogóle muszę uważać, bo te, te są z przyczepy znowu wystające. Te takie ostrzegawcze, te znaczniki, że szeroki ładunek. A to wystaje jeszcze szerzej niż, niż to, co mam na przyczepie załadowane. To jest w ogóle problem jakiś, nie? Znając życie, będę płoty tym zbierał. <clears throat> O, widzę, że to wozidło lekkie nie jest, kurde. <clears throat> Widzę, że to lekkie nie jest, bo się tu ledwo wlekę pod tą górkę z tym dziadostwem. No, kurde. Pysznie będzie, coś czuję. Muszę się stąd wywlec i teraz gdzie pilot jest, to jest ciekawe.
Ja pierdzielę, no dej ta spokój. O, jest pilot. Czyli wjeżdżamy już na właściwą drogę. Kurwy gwizdowie. Jedź, jedź, bo ja jadę, nadjeżdżam, podążam. Muszę nie zapomnieć w, po, w płot gwizdnąć. Zmieszczę się tu, czy przyhaczę w coś? Prawie zahaczyłem o tego tam sztrucla. Bo to nie wiadomo, jak z tym jechać środkiem. Takie szerokie dziadostwo. Utrzymaj ładunek między pojazdami eskorty. A co robię? Szybciej i tak nie pojadę, bo to ledwo się wleczę. Ja będę środkiem jechał, bo ja inaczej tego nie widzę. No co robisz teraz? Jedziesz czy co? Jakie to jest wielkie. Czy to jest szerokie jak diabli. Prze- nie mogę pasem jechać normalnie, bo będę haczył przyczepą o bandy. Tym wystającym czymś. Dzień dobry panu policjantu. Fajnie się przy znaku stało, o. Zarąbiście, nie? Ale jedź. A co, ja się nagle tak rozpędziłem? Dopiero co czterdzieści miałem na liczniku. Aha, bo tu z górki jest. To się zaraz... Się zaraz rozpędziło. Dobra, hamuluj. Co on robi? Co on turbulencji dostał? Co to miało być? Dobrze hamował, co? Widzieliście to? Padaki dostał. Ja już jadę po trawie. Znak skoszony na bank. Nie moja wina. Nie obchodzi mnie to. Więcej gratów tu mogło stać. Ja pierdzielę, jak to jest wąsko wszędzie. Toż to się ledwo tu mieszczę z tymi. Dej ta spokój. Ale misja. Ale przynajmniej coś innego. A nie ciągle to samo.
Jedź ma. Tylko dokąd? No trasa też krótka. Ładnych parę kilometrów jest do przejechania. Ale to nie są jeszcze super długie trasy. Na przykład po cztery tysiące kilometrów, jak są nieraz. Ja sobie dojadę tu, bo na pewno się z tym słomem nie zmieszczę. Dzień dobry, policjantu. Jeszcze najadę. No oczywiście, że tak. W tych kurde wąskich uliczkach. Dobrze, że mnie czerwone nie obowiązuje teraz. Ja pierdzielę, no dej ta spokój, no zahaczyło. Oczywiście, że tak. Jak ja mam, kurde... Zaczyna mnie to wpieniać, wam powiem, nie? Specjalnie nadjechałem na bok, to jeszcze się zahaczy. Badziewie. Przejechało? Przejechało. Fuksem. Czerwone mamy, kurczę. O, trochę za szybko. Dobra, teraz można jechać. Oczywiście jak ja nagrywam, to teraz jakieś mi tu pod oknami klekoczące gówna zaczynają jeździć. Dobrze, że ten broadcast mam włączony na nagrywaniu filmów. Ucina. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać na filmie. Trochę przekroczyłem prędkość znowu.
Ale no w sumie mandatu jeszcze nie dostałem w dzisiejszym odcinku, więc... O, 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 co to miało być? Czy... Zahaczyłem tym bokiem? Dobrze, że przyczepa się ani nic nie uszkodziło. Nie no, trzeba perfidnie środkiem jechać, nie da się inaczej. No to jest skandal po prostu. Jak tu się jeździ z tymi szerokimi klocami. Środkiem i ciul nie obchodzi mnie to. Niech se na bok zjeżdżają. Ja się nie będę tutaj produkcjonizował, kurczę. Bo co chwilę w coś przydzwonię. O, stacja palifów. To to Aral, takie niebieskie? Nie, jakieś inne włókno. Zależy, czy my w Niemczech w ogóle jesteśmy, ale chyba tak. Jezdny, musisz jechać? Fredzie Moroński. No to chyba pan policjantu jechał. O, jeszcze jedzie ten klamot, kurde. Miejsca trochę zrobić. No się aby, aby przy tych słupkach jeszcze, kurczę, jak coś jedzie. Masakra. Masakra, normalnie mówię wam, masakra to jest jakaś... Ile my przejechaliśmy? Dopiero sto kilometrów? Nawet nie. Bo tego nie można nawet jechaniem nazwać, co tu się dzieje. A czemu naczepa się teraz nagle uszkodziła? Co to ma znaczyć? Kurde, co oni tu robią? Trawę koszą na tym dworzu, czy co? Ciul, że nie urosła, bo susza, ale oni trawę przyjechali kosić.
Spoko, nie? Nie no, już żałuję, że tego kloca wziąłem. Kurde, się muszę teraz przeciskać co chwilę gdzieś. Masakra. Ty żeś wziął zlecenie, jo? O, jaki wiatraczek fajny. Młyn stary. I co, kiedyś wiatraki robili z drewna i, nie, i jakoś się opłacało, a teraz się nie opłaca, jo? Nie było jakichś nie wiadomo jakich tworzyw. <clears throat> No, a gdzie ty jedziesz? Zygfryd? A prosto, cały czas na razie jedziemy, dobra. No stówkę zrobimy dzisiaj. Mówię, staram się te odcinki tak nie za długie robić jednak, bo, bo, bo się zanudzi ta. dwieście trzydzieści dziewięć kilometrów jeszcze do dostarczenia tego klocwa. Jest, nie jedź mi tym gównem spod tego okna, ja pierdzielę. Nie mogę skupić przez ten złom, co tam jeździ. O kurde, się zapędziłem w pilota, bym wjechał prawie. <laughs> To jest mistrzostwo. Bym w pilota wydzwonił i ciul. Można? Można. Znak może bym skosił też z nudów na przykład. Ogólnie fajnie, że ten pilot dojeżdża tak do brzegu, nie? Że pokazuje tym kurde ćwokom, że ja się nie mieszczę. <clears throat> No, na drugim odcinku sobie dokończymy, bo zostanie dwieście kilometrów jakieś. Co znowu? Jakie uszkodzenie naczepy? Znowu się pytam. Znowu słupek zahaczyłem pewnie. Się nie mogę skupić przez tego pajaca, co tu za oknem mi teraz jeździ. Se porę jak zwykle wybrali. Jak ja nagrywam, to im się przypomniało, że trawnik kosić muszą. Ja pierdzielę, nie, zaraz mnie trafi. Przez jakieś miasto będziemy jechać. Kassel. Dobra, zostało chyba... To, no nie wiem, ile tam było tych kilometrów. trzysta siedemdziesiąt na początku? Nie pamiętam. Zostawimy sobie to na drugi odcinek. O dziwo udało się bez mandatu, ale przyczepę uszkodziłem, jak, jak zwykle. Zawsze coś musi się dziać. Także dzięki serdeczne za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o, o aktywności pod filmem, łapki, komentarze. No i co? I widzimy się w kolejnych odcinkach z serii od Lamera do Truckera w grze Euro Truck Simulator. Dzięki za dziś i trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.